Zastanówcie się, ile razy zdarzyło się wam być w towarzystwie rodziny, przyjaciół czy kolegów z pracy, gdy nagle rozmowa skręciła w stronę osobistych spraw. Nagle ktoś zaczyna dzielić się swoimi trudnościami, opowiadać o problemach, które go przytłaczają. Nierzadko okazuje się, że taka rozmowa rozbudza w innych potrzebę dołączenia do niej i dzielenia się własnymi historiami. Nagle cała grupa zaczyna rozmawiać o swoich zmartwieniach, wyzwaniach i lękach. To, co może wydawać się chwilą wsparcia, czasami prowadzi do wspólnego zagłębiania się w dramat życia codziennego. Takie rozmowy mogą wydawać się wartościowe, gdyż pozwalają wyrazić emocje i uzyskać zrozumienie. Jednak jeśli pozwolimy, by ten rodzaj dyskusji dominował w naszych interakcjach, możemy nieświadomie dawać tym problemom większą siłę i moc. Wyobraźcie sobie, że każda taka rozmowa, każda uwaga na temat problemów nie jest tylko formą wyrażenia, ale staje się sposobem na wzmacnianie tych doświadczeń w naszym umyśle. Każde słowo, które mówimy, utrwala nasze problemy jako część naszej tożsamości i zanim się zorientujemy, zaczynamy definiować siebie przez pryzmat tych wyzwań. Skupienie na tym, co trudne, zamyka nas na nowe perspektywy, odbierając możliwość dostrzeżenia pozytywnych aspektów życia i szans, które mogą być tuż przed nami. A co, jeśli istnieje inna droga? Co, jeśli możemy skierować naszą uwagę z powrotem na nas samych, ale w zupełnie inny sposób? Możemy spojrzeć na nasze życie z perspektywy wyzwań, które są tylko przystankami na naszej drodze, a nie końcem świata. Przesuwając naszą uwagę z dramatów codziennych zmagań na coś większego, zaczynamy dostrzegać potencjał zmiany i rozwoju. Zamiast być ciągle zaabsorbowanymi tym, co trudne, możemy skoncentrować się na marzeniach, celach i wizji, która przekracza nasze codzienne problemy. Takie przesunięcie uwagi otwiera drzwi do nowych możliwości. Kiedy przestajemy ciągle rozmawiać o tym, co nas martwi, a zaczynamy myśleć o tym, co nas inspiruje, możemy dostrzec bogactwo, które na nas czeka. To początek przemiany, która pozwala nam skupić się na tym, co piękne i pozytywne, co ma siłę kształtować nasze życie w zupełnie nowy sposób. Wyobraźcie sobie, że każda myśl, którą pielęgnujecie, jest jak ziarno zasiane w waszym umyśle. Myśli o problemach, trudnościach i przeszkodach, gdy są powtarzane i podtrzymywane, stają się potężnymi roślinami, które dominują w waszej mentalnej przestrzeni. Nasz umysł ma zdolność do wzmacniania tego, na czym się koncentrujemy, co sprawia, że kiedy nieustannie mówimy o tym, co trudne, zaczynamy widzieć życie przez pryzmat ograniczeń. Negatywne myślenie ma to do siebie, że zaczyna powoli przejmować kontrolę nad naszym postrzeganiem.
Jeśli ciągle wracamy do myśli o tym, co nam się nie udało, czego się boimy lub co poszło nie tak, to nasze umysły zaczynają naturalnie kierować się ku podobnym wzorcom. Przeżywamy raz jeszcze te same lęki i stresy, co sprawia, że tracimy energię, którą moglibyśmy przeznaczyć na coś znacznie bardziej wartościowego. Niestety, negatywne myśli mają też tendencję do przyciągania kolejnych myśli tego samego rodzaju. Nasz umysł zaczyna koncentrować się na trudnościach, a pomijać okazje i pozytywne wydarzenia, które mogłyby nas inspirować. W psychologii ten efekt jest znany jako negatywne przetwarzanie, co oznacza, że nasz mózg jest w stanie przechwytywać więcej negatywnych informacji niż pozytywnych. W ten sposób nie tylko skupiamy się na trudnościach, ale również zaczynamy ich aktywnie szukać. Długotrwałe negatywne myślenie może mieć również poważne skutki fizyczne. Gdy stale przeżywamy stres i niepokój, nasz organizm uwalnia hormony stresu, takie jak kortyzol, które obciążają nasze ciało. Ostatecznie może to prowadzić do problemów zdrowotnych, takich jak osłabienie układu odpornościowego, zwiększone ryzyko chorób serca oraz trudności ze snem. Nasze zdrowie psychiczne i fizyczne jest nierozerwalnie połączone, a negatywne myślenie może spowodować, że obie te sfery zaczną cierpieć. Ale co najważniejsze, negatywne myślenie odbiera nam moc, aby kształtować nasze życie według własnych marzeń. Gdy koncentrujemy się na tym, co jest nie tak, tracimy zdolność do widzenia siebie jako osób zdolnych do zmian. To zamyka nas na nowe możliwości i sprawia, że zamiast kroczyć naprzód, stoimy w miejscu, wciąż wracając do tych samych myśli. Zmieniając sposób myślenia i koncentrując się na pozytywach, możemy uwolnić się od ograniczeń negatywnego myślenia. Gdy przestajemy zasiewać te negatywne ziarna, a zamiast tego wybieramy myśli o wdzięczności, nadziei i możliwości, zaczynamy dostrzegać nowe ścieżki, które wcześniej były ukryte. Przekształcamy wtedy nasze życie, stawiając na pozytywne myśli, które wzmacniają naszą wewnętrzną siłę i pomagają budować lepszą przyszłość. Skierowanie uwagi na coś większego niż nasze codzienne problemy może być kluczowym krokiem w budowaniu bardziej satysfakcjonującego życia. Kiedy przestajemy skupiać się na tym, co nas ogranicza i zaczynamy myśleć o naszych marzeniach, aspiracjach i celach, otwieramy się na świat pełen nowych możliwości. Wyobraźcie sobie, że każdy z waszych problemów to niewielka przeszkoda na drodze, a większe cele, do których dążycie, są jak potężna latarnia, która rozświetla ścieżkę naprzód. Kiedy przełączamy uwagę z problemów na te większe cele, nasza energia i determinacja naturalnie się wzmacniają. Nasze wyzwania przestają wydawać się tak przytłaczające, gdy patrzymy na nie z perspektywy tego, co pragniemy osiągnąć.
Koncentrując się na większych celach, znajdujemy w sobie odwagę i motywację, by pokonać przeszkody, które wcześniej wydawały się nie do przejścia. Również nasze codzienne myśli ulegają zmianie, kiedy skupiamy się na większych celach. Zamiast zastanawiać się, co jest nie tak i dlaczego to się dzieje mnie, zaczynamy pytać, jakie kroki mogę podjąć, aby zbliżyć się do swojego marzenia. Taka zmiana w pytaniach prowadzi do nowej jakości życia, w której nasze działania nabierają głębszego sensu. Zamiast tkwić w bezruchu, zaczynamy działać z intencją i celowością, co pozwala nam budować życie zgodne z naszymi najważniejszymi wartościami. Przełączenie uwagi na większe cele pozwala również dostrzec, że życie może być czymś więcej niż zbiorem codziennych trosk. Kiedy patrzymy na nasze wyzwania z perspektywy tego, co chcemy osiągnąć, zaczynamy postrzegać je jako części procesu, który prowadzi do czegoś wartościowego. Te mniejsze trudności stają się lekcjami i doświadczeniami, które przybliżają nas do realizacji tego, co dla nas ważne. Na koniec warto sobie uświadomić, że skupianie się na większych celach pomaga nam żyć bardziej świadomie i pełniej. W miarę jak rozwijamy swoje aspiracje i zaczynamy wierzyć w możliwość ich realizacji, odkrywamy, że nasz potencjał jest o wiele większy niż sądziliśmy. Kiedy więc następnym razem poczujecie się przytłoczeni codziennymi problemami, spróbujcie pomyśleć o szerszym obrazie, o marzeniach i wizji, które was inspirują. To właśnie wtedy odkryjecie, jak potężną siłę ma skoncentrowanie się na większych celach. Skupianie się na pozytywnych aspektach życia to sztuka, którą można rozwijać, niezależnie od okoliczności. W naszym szybkim tempie życia łatwo jest wpaść w pułapkę ciągłego analizowania problemów i trudności. Ale co by się stało, gdybyście zaczęli koncentrować się na tym, co działa dobrze, na tym, co przynosi radość i spełnienie? Taki pozytywny sposób myślenia może znacząco podnieść jakość waszego życia, a nawet zmienić sposób, w jaki postrzegacie rzeczywistość. Jednym ze skutecznych sposobów na rozwijanie pozytywnego myślenia jest codzienne wyrażanie wdzięczności. Może to być tak proste, jak poświęcenie kilku minut wieczorem na zastanowienie się nad trzema rzeczami, za które jesteście wdzięczni. Mogą to być drobne rzeczy, jak filiżanka ulubionej herbaty, uśmiech przyjaciela, czy po prostu to, że mieliście dobry dzień. Wyrażanie wdzięczności pomaga nam dostrzegać pozytywne aspekty nawet w najtrudniejszych momentach, ponieważ kieruje naszą uwagę na to, co jest dobre w naszym życiu. Im bardziej praktykujemy wdzięczność, tym bardziej nasz umysł przyzwyczaja się do zauważania rzeczy, które nas cieszą.
Innym ważnym elementem jest świadome wybieranie tego, na co kierujemy naszą uwagę. Zastanówcie się, ile czasu w ciągu dnia poświęcacie na zamartwianie się rzeczami, na które nie macie wpływu. Często są to kwestie z przeszłości lub przyszłości, nad którymi nie mamy żadnej kontroli. Aby skupić się na pozytywach, warto zwrócić uwagę na to, co dzieje się w teraźniejszości, tu i teraz. Ćwiczenia takie jak uważność, mindfulness, mogą pomóc w zatrzymaniu się na chwilę i pełnym przeżywaniu bieżących momentów. Kiedy świadomie koncentrujecie się na teraźniejszości, odkrywacie, że wokół was jest mnóstwo pozytywnych i wartościowych chwil, które wcześniej mogły umykać waszej uwadze. Ważne jest również otaczanie się ludźmi, którzy wspierają wasz rozwój i inspirują do myślenia pozytywnie. Nasze środowisko ma ogromny wpływ na to, jak się czujemy i co myślimy. Jeśli w waszym otoczeniu są osoby, które widzą w życiu głównie problemy i często narzekają, ich nastawienie może wpływać również na was. Starajcie się więc przebywać w towarzystwie osób, które cenią pozytywne wartości, są pełne optymizmu i inspirują was do bycia najlepszą wersją siebie. Takie wsparcie może stanowić ogromną pomoc w chwilach, kiedy trudniej jest dostrzegać dobre strony życia. Kolejnym krokiem w kierunku pozytywnego myślenia jest świadome unikanie negatywnych treści i mediów. W dzisiejszych czasach informacje płyną do nas z każdej strony, często niosąc ze sobą negatywny przekaz. Warto selekcjonować to, co konsumujemy i zadbać o to, by nasze otoczenie było źródłem inspiracji, a nie przytłoczenia. Świadome ograniczenie kontaktu z negatywnymi wiadomościami i wybieranie treści, które nas rozwijają i motywują, może znacząco wpłynąć na nasz nastrój i ogólną percepcję życia. W końcu nie zapominajcie o tym, aby celebrować małe sukcesy i radości. Życie składa się z drobnych chwil, które z czasem tworzą większą całość. Doceniajcie każdy pozytywny aspekt, który przytrafia się wam na co dzień. Może to być spełniony cel, wykonane zadanie lub zwykła chwila spokoju. Świadome zauważanie i celebrowanie takich momentów sprawia, że życie nabiera koloru, a codzienność staje się pełna radości i poczucia sensu. Podsumowując, skupianie się na pozytywnych aspektach życia to świadoma decyzja, którą możecie podejmować każdego dnia. Wprowadzenie prostych nawyków, takich jak wyrażanie wdzięczności, uważność, otaczanie się inspirującymi ludźmi oraz unikanie negatywnych treści, może mieć ogromny wpływ na wasze samopoczucie i ogólną jakość życia. Spróbujcie zacząć już dzisiaj i zauważcie, jak zmienia się wasza perspektywa.
Każdy z nas staje w życiu przed różnymi wyzwaniami. To mogą być trudności w pracy, problemy zdrowotne czy relacyjne napięcia. Wyzwania przychodzą w różnych formach. Choć na pierwszy rzut oka mogą wydawać się one przeszkodami, które nas hamują, to w rzeczywistości stanowią one niesamowitą okazję do rozwoju i poszerzenia naszych granic. Wyzwania mogą być właśnie tym, czego potrzebujemy, aby stać się silniejszymi, bardziej pewnymi siebie i zdeterminowanymi, aby dążyć do swoich celów. Przekształcenie wyzwań w okazję do wzrostu zaczyna się od zmiany perspektywy. Zamiast postrzegać trudne sytuacje jako coś, co przytrafia się nam, możemy zacząć patrzeć na nie jako na doświadczenia, które nas uczą. To nastawienie może nam pomóc zobaczyć, że wyzwania nie są końcem drogi, ale jej częścią. Są szansą, byśmy mogli sprawdzić, jak sobie radzimy i co z tego wynika. Każde wyzwanie niesie ze sobą lekcje, które, jeśli jesteśmy gotowi na nie zwrócić uwagę, mogą wnieść wiele wartości do naszego życia. Kiedy stajemy przed wyzwaniem, ważne jest, by zadawać sobie pytanie, czego mogę się z tego nauczyć? Może się okazać, że wyzwanie wymaga od nas nowych umiejętności lub zmusza do rozwinięcia cech, które były dotychczas ukryte. W obliczu trudności możemy odkryć, że mamy w sobie zasoby, o których wcześniej nie mieliśmy pojęcia. Może to być nasza wytrzymałość, kreatywność w rozwiązywaniu problemów albo umiejętność zachowania spokoju pod presją. Każda trudność, z jaką się mierzymy, pomaga nam wzrastać w tych aspektach. Przyjmowanie wyzwań jako okazji do wzrostu nie oznacza ignorowania problemów czy udawania, że wszystko jest idealnie. Wręcz przeciwnie. Chodzi o to, by z pełną świadomością stanąć przed problemem i powiedzieć sobie: to jest dla mnie szansa, aby stać się silniejszym. Taka perspektywa pozwala nam patrzeć na trudności z większym spokojem i wiarą we własne możliwości. Również porażki, które mogą towarzyszyć wyzwaniom, mogą być wartościowymi lekcjami. W rzeczywistości to właśnie w chwilach niepowodzeń możemy nauczyć się najwięcej. Każdy upadek uczy nas, jak nie powtarzać tych samych błędów i motywuje do znalezienia nowych dróg działania. Warto pamiętać, że nawet najwięksi ludzie sukcesu spotkali się z wieloma trudnościami na swojej drodze. Jednak to, co ich wyróżnia, to zdolność do wyciągania lekcji z porażek i kontynuowania swoich działań pomimo przeciwności. Pod koniec dnia wyzwania kształtują nas w sposób, w jaki żadne inne doświadczenia nie są w stanie. Stawiając czoła trudnościom, rozwijamy się na poziomie, który daje nam solidne podstawy do dalszego wzrostu. Dzięki nim uczymy się o sobie samych, budujemy naszą odporność i wzmacniamy wiarę w to, że potrafimy pokonać nawet największe przeszkody.
Kiedy zaczniemy patrzeć na wyzwania jako na szanse, które nas wzbogacają, odkryjemy, że jesteśmy gotowi na więcej, niż kiedykolwiek mogliśmy przypuszczać. Wprowadzenie pozytywnych zmian w życie nie wymaga nagłych, rewolucyjnych działań. Wystarczy regularne wdrażanie prostych, codziennych nawyków, które stopniowo przekształcają nasze myślenie, emocje i zachowanie. Kiedy wprowadzamy pozytywne rytuały do naszej codzienności, stajemy się bardziej skoncentrowani, zrównoważeni i otwarci na rozwój. Małe kroki, wykonywane regularnie, mają niezwykłą moc wprowadzania trwałych zmian w naszym życiu. Jednym z nawyków, który może znacząco poprawić jakość życia, jest poranna medytacja lub kilka minut skupienia na oddechu. Pozwala ona wyciszyć umysł, ugruntować się w teraźniejszości i przygotować na wyzwania, jakie przyniesie dzień. Wystarczy kilka minut, aby wprowadzić się w stan spokoju i klarowności, które mogą nam towarzyszyć przez resztę dnia. Medytacja pomaga nam też w budowaniu świadomości i uważności, dzięki czemu łatwiej zauważamy pozytywne aspekty wokół nas. Innym skutecznym nawykiem jest prowadzenie dziennika. Może to być miejsce, w którym zapisujemy nasze cele, marzenia, myśli oraz to, za co jesteśmy wdzięczni. Regularne notowanie pomaga nam lepiej zrozumieć siebie i skierować uwagę na to, co jest dla nas ważne. Pisanie o swoich uczuciach i refleksjach pozwala na głębsze spojrzenie na siebie i swoje życie. Prowadzenie dziennika może również pomóc w uświadomieniu sobie postępów, jakie osiągamy na przestrzeni czasu oraz w identyfikacji obszarów, które wymagają poprawy. Codzienne ćwiczenia fizyczne, choćby krótki spacer, joga czy kilkanaście minut gimnastyki, również mają duży wpływ na nasze samopoczucie. Ruch pomaga rozładować napięcie, poprawia nastrój i dostarcza energii. Dzięki regularnej aktywności fizycznej wzmacniamy swoje ciało, ale również wpływamy na nasz umysł. Ćwiczenia zwiększają poziom endorfin, czyli hormonów szczęścia, które poprawiają nasze samopoczucie. Regularny ruch to nie tylko dbanie o zdrowie, ale także o naszą psychikę. Kolejnym nawykiem, który wspiera pozytywne zmiany, jest wyrażanie wdzięczności. Każdego dnia warto poświęcić chwilę na docenienie małych rzeczy, które sprawiają nam radość. Może to być piękna pogoda, miły uśmiech kogoś bliskiego, czy po prostu chwila spokoju. Wdzięczność przypomina nam, że nawet w trudnych momentach możemy dostrzec coś pozytywnego. Z czasem ten prosty nawyk zmienia nasze spojrzenie na świat i sprawia, że częściej dostrzegamy rzeczy, które nas cieszą. Nie można też zapominać o nawyku ustawiania codziennych celów. Wyznaczenie sobie choćby jednego małego zadania, które chcemy zrealizować każdego dnia, może przynieść wiele satysfakcji i poczucia spełnienia. Może to być coś prostego, jak nauka nowego słowa, przeczytanie kilku stron książki czy uporządkowanie jednej części domu. Codzienne realizowanie drobnych celów pomaga nam budować dyscyplinę i wzmacnia poczucie sprawczości, co z kolei przyczynia się do budowania większych zmian w dłuższej perspektywie. Podsumowując, codzienne nawyki mogą być kluczem do długotrwałej, pozytywnej zmiany. Nie musimy podejmować wielkich działań, aby doświadczyć przemiany. Wystarczy regularne wprowadzanie małych kroków, które z czasem kumulują się i wpływają na nasze życie. Medytacja, dziennik, ćwiczenia fizyczne, wdzięczność i codzienne cele to nawyki, które mogą wzmocnić naszą wewnętrzną siłę i otworzyć nas na nowe możliwości. Praktykowanie ich dzień po dniu prowadzi nas w kierunku życia pełnego spokoju, radości i pozytywnego wzrostu. W poszukiwaniu osobistego rozwoju i przemiany, inspiracja i wsparcie, które czerpiemy od innych, mogą mieć kluczowe znaczenie. Bez względu na to, jak silni i samowystarczalni się czujemy, czasami potrzebujemy kogoś, kto pokaże nam nowe perspektywy, poda pomocną dłoń lub po prostu będzie przy nas, gdy napotkamy trudności. Inspiracja płynąca z zewnątrz oraz wsparcie życzliwych ludzi mogą nie tylko ułatwić nam osiąganie celów, ale również wzbogacić naszą drogę do zmian. Z jednej strony inspiracja, którą czerpiemy od innych, może stać się siłą napędową naszych działań. Może to być mentor, który dzieli się swoimi doświadczeniami, książka pełna wartościowych lekcji, albo rozmowa z kimś, kto opowiada o swoich własnych sukcesach i wyzwaniach. Czasami kilka słów od kogoś, kto przeszedł podobną drogę, wystarczy, abyśmy poczuli przypływ energii i motywacji. Dzięki temu łatwiej nam wyobrazić sobie nasze własne możliwości, uwierzyć, że zmiana jest możliwa i zobaczyć, że nasze marzenia mogą stać się rzeczywistością. Wsparcie z zewnątrz jest równie istotne, ponieważ daje nam poczucie, że nie jesteśmy sami w swoich zmaganiach. Otaczając się ludźmi, którzy nas rozumieją i wspierają, tworzymy sieć bezpieczeństwa, która może być pomocna w trudnych chwilach. Przyjaciele, rodzina, a nawet wspólnoty, do których należymy, mogą pomóc nam przetrwać chwilę zwątpienia, podnieść na duchu i przypomnieć o naszych wartościach, gdy czujemy, że brakuje nam sił. Takie wsparcie buduje w nas przekonanie, że niezależnie od tego, co się wydarzy, mamy obok siebie osoby, na które możemy liczyć. Warto również świadomie wybierać, kogo wpuszczamy do naszego życia, bo ludzie, z którymi spędzamy czas, mają duży wpływ na nasze samopoczucie i sposób myślenia.
Szukajcie tych, którzy was inspirują, motywują i wierzą w wasze możliwości. Osoby, które nie tylko słuchają, ale również zarażają swoją pasją i pozytywną energią. Dobrze jest mieć wokół siebie ludzi, którzy podzielają nasze wartości i wspierają nasze marzenia, gdyż to sprawia, że stajemy się silniejsi i bardziej zdeterminowani. Jeśli jednak brakuje wam bliskiego wsparcia, pamiętajcie, że istnieje wiele innych sposobów na zdobycie inspiracji z zewnątrz. Możecie dołączyć do grup o podobnych zainteresowaniach, uczestniczyć w warsztatach lub seminariach, a nawet korzystać z materiałów dostępnych online, takich jak podcasty, filmy czy blogi. Wszystkie te źródła mogą dostarczyć wam nowych pomysłów i zmotywować do podjęcia działań, które przybliżą was do celu. To również świetna okazja, aby poznawać ludzi o podobnych aspiracjach, co może prowadzić do długotrwałych, wartościowych relacji. Inspiracja i wsparcie z zewnątrz działają jak paliwo, które napędza nas do działania, nawet gdy nasza wewnętrzna motywacja chwilowo słabnie. Dają nam wiarę w siebie i przypominają, że choć zmiana wymaga wysiłku, to jest ona możliwa, a efekty mogą przewyższyć nasze najśmielsze oczekiwania. Pamiętajcie, że nie musicie przechodzić tej drogi sami. W otoczeniu pełnym życzliwych i inspirujących osób łatwiej jest osiągnąć pełnię swojego potencjału i cieszyć się pozytywnymi zmianami w życiu. Podążając za ideą koncentrowania się na tym, co większe i inspirujące, mamy możliwość dokonania głębokich, pozytywnych zmian w naszym życiu. Przeszliśmy przez różne aspekty, jak wyzwania mogą wzbogacić naszą ścieżkę, jak ważne jest wsparcie i inspiracja z zewnątrz, a także jak codzienne nawyki mogą przekształcić nasze podejście do życia. Kluczem jest świadomość, że nasza uwaga jest najcenniejszym zasobem. To, na czym się skupiamy, kształtuje nasze myśli, emocje i działania. Kiedy zdecydujemy się przełączyć uwagę z problemów na cele i marzenia, otwieramy się na nowe możliwości. Zachęcam Was teraz, abyście podjęli decyzję o skupieniu się na tym, co Was inspiruje i daje radość. Postawcie przed sobą jeden mały cel, który przybliży Was do tego, kim naprawdę chcecie być. Może to być coś prostego, jak zapisanie w dzienniku swoich myśli i marzeń, poświęcenie kilku minut na medytację lub kontakt z kimś, kto Was wspiera. Każdy, nawet najmniejszy krok w kierunku pozytywnej zmiany jest cenny i przybliża Was do życia pełnego radości, spokoju i satysfakcji.
Nie czekajcie, aż wszystko będzie idealne. Idealne momenty nie istnieją, istnieje tylko tu i teraz. A wasza decyzja o tym, na czym skupiacie uwagę, jest początkiem każdego pozytywnego kroku. Weźcie głęboki oddech i zdecydujcie, że od dzisiaj zaczynacie koncentrować się na rzeczach, które budują waszą wewnętrzną siłę i poczucie spełnienia. Jeśli podobał się wam ten film, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, aby być na bieżąco z kolejnymi materiałami. To dla mnie naprawdę wiele znaczy, gdy mogę dzielić się z wami tym, co inspiruje i przynosi wartość. Razem możemy wzajemnie się motywować i stawać się coraz lepszą wersją siebie.